Ja, ostatni odcinek. Widzowie, uff, wyrobiłem się. Wyrobiłem się, no nie powiem, że nie. Udało mi się. Jak wiecie, jest teraz piątek. Godzina dwudziesta. Nagrywam to pój-, wcześniej niż o godzinie dwudziestej. Jakimś cudem udało mi się ten odcinek nagrać. Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? To, że mam teraz laga i... Aha. To, że mam teraz laga i nagrywam to. Nagrywałem to, nagrywam ten film wczoraj. Czyli u was, kiedy ten film widzicie, to wczoraj go właśnie nagrywałem. I dzisiaj go, dzisiaj go widzicie. Nagrałem go w tym samym dniu, co poprzedni odcinek. Powiedziałem, że się nie wyrobię, więc nagrałem go jeszcze teraz. Wczoraj. U was wczoraj, u mnie dzisiaj. Aby się wyrobić. No i ten odcinek będzie mega krótki, ponieważ dzisiaj chciałbym wam podziękować, że byliście, zostawiliście tyle lajków pod, pod filmami z Minecraft trzy. Widziałem, że filmy naprawdę wam się podobały. Niektóre filmy to miały nawet siedem, siedem lajków. Wiecie który? Film z Flashem zrobił aż siedem lajków. Nie wiedziałem, nigdy taki odcinek z Minecraft trzy nie miał siedem lajków, więc żaden odcinek tyle nie miał. Ale myślę, że piętnasty może już mieć więcej, bo wytłumaczę wam... No nie, no nie mów, bo wytłumaczę wam tam tajemnicę i nie tylko tajemnicę, ale ciekawostki. I różne na przykład prawdy, na przykład, em, na przykład co się działo, kiedy, nie wiem, na przykład kto był kim, kto, ki, kto, kto odgrywa Flasha, o. Kto odgrywa Flasha? Oj, nie mam czasu, jak widzicie, u mnie jest ósma czterdzieści dziewięć, dwudziesta jest u mnie, to jest mnie dwudziesta pierwsza. U was pewnie, u was jest dwudziesta, nie? Na kanale. No nie, nie mam jak zwykle.
A, wy pewnie się teraz zastanawiacie nad rozprawą. Czy rozprawa pojawi się w trzecim sezonie? Nie. Rozprawa się już odbyła. Poza kamerami się odbyła, widzowie, ta rozprawa. Nie mówiłem wam, że już się odbyła. Gabryś nie został wyrzucony. Został, na, został u nas, tak jak i Erwos. Daliśmy mi taką krótką karę. A jak już skoro, skoro to zrobili, to coś tam mi kazaliśmy zrobić. Ale już wam tylko nie tłumaczę, co musieli zrobić. Bo ostatnio ze, poza kamerami zepsuli trochę, e, e, Marcel zepsuł Ikeę, więc razem z, z Erwosem musiał ją naprawić. I jest na, na, naprawiona. No. I nie wiem, co ja mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że trzeci sezon będzie normalnym sezonem. Napiszcie, co chcecie w trzecim sezonie, jakie postacie chcecie. O, o, o. Muszę wam też coś wytłumaczyć. Możliwe, że MinecraftŻycie może trwać, może być za, za, może być nowy sezon na przykład za kilka miesięcy albo nawet za rok. Bo my chcemy, aby sezon trzeci miał z dwadzieścia odcinków. Bo pierwszy miał z dziesięć. Ten będzie miał piętnaście. A, a następny będzie miał, a następny trzeci będzie już miał, będzie miał dwadzieścia. Jednak to, czy będzie czwarty, to już zależy tylko od was. Czy będziecie chcieli, abym, abyśmy kontynuowali tą całą tą serię, bo ona ma już dużą fabułę przygody na tym kanale. Ona, pierwszy odcinek z niej powstał rok temu, z pierwszego sezonu. Więc nie wiem. Dziękuję, że byliście w drugim sezonie. Widzimy się już, nie wiem, za tydzień, za kilka dni, za, albo za kilka tygodni. Widzowie, co ja robię? Na, widzowie, następnym odcinku. Bo wiecie, możliwe, że nawet Możliwe, że piętnastego odcinka nie będzie nawet, nawet do wakacji. Ajajaj. Stary kapeć. O, damy wam jeszcze jedną informację. Wa- trzeci sezon prawdopodobnie rozpocznie się w wakacje. Dokładnie, a tak dokładnie rozpocz- może się on rozpocząć w lipcu. Tak, on na pewno się rozpocznie w lipcu, może pią- myślę, że piątego lipca zaczynamy z trzecim sezonem w wakacje. W wakacje najlepiej zacząć właśnie, bo dwa miesiące, dwa miesiące tego, to dwa miesiące, nie? Dwa miesiące. Dwa miesiące może będziemy robić ten trzeci sezon, może nawet czwarty sezon. W czwartym sezonie zatem może być szkoła, widzowie. Dobra, widzowie, ja <laughs> już nie mam czasu, ja muszę montować film i koniec. Muszę zajmować się innymi sprawami, widzowie. Bo już niedługo koniec szkoły. O. Zrobię film dwudziestego czwartego czerwca. Nagram wam film, jak wam e, poszło zakończenie szkoły. Ja wtedy pojadę już na wakacje po zakończeniu szkoły, wiecie. W sensie kończeniu szkoły, kurde. Już za... Widzimy się już, długa przerwa będzie. O, będę